Na konwencji bezpartyjnych samorządowców witamy teraz przedstawicieli środowiska tak zwanego Obwarzanka Podwarszawskiego, czyli okręgu, który okala Warszawę, okręg numer 20. Jak podobała się konwencja? Ja będę trzymał.
Było naprawdę bardzo interesująco, ciekawie, dużo pomysłów dla młodzieży, dla starszych. Polecam Bezpartyjnych Samorządowców.
Mamy tutaj lidera listy, Dariusza Kasprzaka, który też zabierał głos, bo ty, twoim takim konikiem jest obszar edukacji. Powiedz, jak podsumujesz nasz program edukacyjny, tak w dwóch słowach, i to, co dzisiaj się działo na konwencji też w tym zakresie.
Po pierwsze, lider to każdy na naszej liście, bo są osoby z różnych powiatów i tam są liderami, więc to, co mamy w zwyczaju, prawda, że numer jeden nie stanowi o tym, kto jest liderem, tylko wszyscy tutaj jak jesteśmy, prawda, tworzymy zespół, który będzie pracował na to, żeby ktoś z nas uzyskał mandat do Sejmu. Natomiast jeśli chodzi o oświatę, edukację, to mój konik oczywiście, no to jest najlepszy program, jaki został ułożony, bo był układany przez ludzi, którzy są zaangażowani w oświatę. W związku z powyższym proponujemy absolutnie na przykład zdrowe i bezpłatne obiady dla wszystkich uczniów, rozwojowy bon edukacyjny 1200 zł z możliwością wydatkowania na zajęcia dodatkowe albo na przykład na pomoc psychologiczną, psychiatryczną, czy foniatrę, pedagoga, okulistę. I to nie jest w gotówce, co bardzo istotne, czyli to nie jest rozdawnictwo, a mianowicie będzie działało tak samo jak bon turystyczny. No i jeszcze wiele innych elementów, które wszystkie prowadzą do tego, żebyśmy w szkole uczyli myślenia, a nie zakuwania na pamięć. To jest najważniejsza informacja z tego dzisiejszego kongresu, konferencji i tak naprawdę ostatniej prostej w wyborach.
No właśnie, zostało właściwie tydzień do wyborów. Jest wiara w sukces?
Zdecydowanie tak. Stawiam na kompetencje innowacji, kreatywności i przedsiębiorczości. Inkubatory przedsiębiorczości. To jest domena bezpartyjnych samorządowców. Polecam.
Tak jak słyszeliście, jest ogromna wiara w zwycięstwo. Okręg podwarszawski jest gotowy do wyborów. Zapraszam wszystkich i zachęcam. 15 października głosujemy na listę numer 1 Bezpartyjnych Samorządowców.
I mamy jeszcze młodzież, Rafał. Może młodzież niech się wypowie.
Młodzież, właśnie, młodzież się opowiadała kilka dni temu na konwencji piastowskiej. Powiedz jeszcze, jak ty podsumowujesz z punktu widzenia właśnie młodzieży tą dzisiejszą konwencję?
Super, wspaniale, szczególnie dlatego, że na scenie pojawiło się wiele osób młodych i szczególnie postulaty, o których mówił również Darek, które odnoszą się do czy to oświaty, czy to do innych aspektów, które po prostu dla osób młodych, takich jak ja, są bardzo ważne. Między innymi zapewnienie pomocy psychologicznej, psychiatrycznej dla dzieci. I bardzo pozytywne dzisiaj właśnie odczucia z konwencji. Polecam.
Widzę, że wszyscy aż się rwią przed kamerę. Ola, jeszcze ty chcesz tu chyba z dwa słowa powiedzieć, koniecznie.
Muszę to powiedzieć, szanowni państwo, mamy rewolucyjny program PIT 0, 15% wyższe pensje. Uważam, że naprawdę głosujcie na listę numer 1.
Głosujcie na bezpartyjnych samorządowców i co jeszcze? Co jeszcze mamy w ofercie? Innowacje społeczne, dostępność dla wszystkich usług, dostępność państwa dla wszystkich i lepsza przyszłość naszych dzieci. Głosujcie na bezpartyjnych samorządowców.
I darmowa komunikacja dla wszystkich, to zwłaszcza w okręgu podwarszawskim ma duże znaczenie. 15 października, lista numer 1.
Głosujmy.
Głosujcie.
Głosujmy. Ja jeszcze tu, bo jeszcze chciałam <laughs> powiedzieć też, ochrona zdrowia to jest kluczowe. Zdrowie jest numer jeden. Będzie zdrowie, będzie wszystko. Zachęcamy.
Ja chciałem powiedzieć, że Beata ratowała mi głos między innymi, żebym dzisiaj mógł wystąpić i mówić. Dostałem leki i to dzięki Beacie właśnie się zadziało. Beato, bardzo ci dziękuję, bo uratowałaś to moje wystąpienie dzisiejsze.
Właśnie dlatego mówię zdrowie numer jeden, także dziękuję bardzo.
Podsumowując, lista numer 1 robimy tak.